To jest po to, żeby ludzie nie wiedzieli, co się dzieje w kraju. A ludzie powinni wiedzieć, powinni sami podejmować decyzje ludzie, a nie żeby ktoś mamił ludzi i ludzie nie wiedzieli, co się dzieje w Polsce.
Czy jest dem...
No, niech się zajmie sobą, i, a nie wtrąca się do telewizji.
A dlaczego się wtrąca, jak pani myśli? Po co to robi?
No po co to robi? Żeby ludzie nie wiedzieli nic. Żeby ludzi ogłupić, żeby nie wiedzieli o niczym.
Właśnie, jak ktoś jest... Jak ktoś jest sympatykiem PiSu, to co ma teraz oglądać? Ja wszystko wymieniam.
Proszę pana, y...
Będzie, że będą rzetelne informacje według pani?
nie.
Nie będzie, nie będzie prawdy.
Nie. Nie będzie prawdy, proszę pana, i ja tak, to jest moje osobiste zdanie. Nie będzie prawdy. Także to nie ma na co liczyć.
Dużo osób mówi, że bardzo dro...
Ale to jest po to, żeby ludzie nie wiedzieli, co się dzieje w kraju. A ludzie powinni wiedzieć, powinni sami podejmować decyzje ludzie, a nie żeby ktoś mamił ludzi i ludzie nie wiedzieli, co się dzieje w Polsce.
Czy jest demokracja teraz według pani?
Nie.
Nie ma. Jest zachwiana, tak?
No oczywiście.
Darmowe leki były zapisu dla pani? Bo dużo osób mówi, że są, dużo, że nie ma.
E, proszę pana, e, ja, ja jeszcze nie dostawałam, <laughs> jeszcze nie mam wieku, ale wnuk jak najbardziej.
Otrzymała pani coś? A, no tak, ale ktoś w rodzinie na przykład osiemset plus dla wszystkich dawać, jeżeli już.
Dla dzieci oczywiście, to znaczy, wie pan, nie wiem, jak ktoś ma na przykład dwadzieścia tysięcy dochodu miesięcznie, to wie pan, to trzeba się zastanowić.
Przy bogatym tak trzeba się zastanowić.
Ale tak jak ludzie zarabiają trzy cztery tysiące, to powinni dostać, bo to dużo dla dzieci znaczy, rodzice mogą wziąć dzieci na wczasy, mogą odpocząć, a tak, no to co?
Dużo tu osób jak to nie, e, mówi, że zakłady Tusk likwidował. Pamięta pani, jak to wtedy było?
<laughs> Oczywiście. Mało odbudowali, stocznie, nie stocznie, to proszę pana, ja osobiście w obrębie autostrady i właśnie P O była obwodnica wstrzymana, a zapis bili i na niech się zajmie sobą, i, a nie wtrąca się do telewizji.
No nie wiem, autostrady jakieś, takie rzeczy, stocznie. A dlaczego się wtrąca, jak pani myśli? Po co to robi?
No po co to robi? Żeby ludzie nie wiedzieli nic. Żeby ludzi ogłupić, żeby nie wiedzieli o niczym.
Właśnie, jak ktoś jest... Jak ktoś jest sympatykiem PiSu, to co ma teraz oglądać? Ja wszystko wymieniam.
Proszę pana, y
Będzie, że będą rzetelne informacje według pani?
nie.
Nie będzie, nie będzie prawdy.
Nie. Nie będzie prawdy, proszę pana, i ja tak, to jest moje osobiste zdanie.
Tu i teraz.
Ale dużo osób mówi, że już to słownictwo jest nieaktualne, że nie rozumieją tego.
Może czas powrócić do słownictwa starego.
Rozumiem. Tak byłoby lepiej.
Oczywiście. Dlaczego? Dlatego, że w tej chwili słownictwo, które jest nam narzucane, bo tak można powiedzieć, i tworzone,
Narzucane.
To jest po to, żeby ludzie nie wiedzieli, co się dzieje w kraju. A ludzie powinni wiedzieć, powinni sami podejmować decyzje ludzie, a nie żeby ktoś mamił ludzi i ludzie nie wiedzieli, co się dzieje w Polsce.
Czy jest dem...
No, niech się zajmie sobą, i, a nie wtrąca się do telewizji.
A dlaczego się wtrąca, jak pani myśli? Po co to robi?
No po co to robi? Żeby ludzie nie wiedzieli nic. Żeby ludzi ogłupić, żeby nie wiedzieli o niczym.
Właśnie, jak ktoś jest... Jak ktoś jest sympatykiem PiSu, to co ma teraz oglądać? Ja wszystko wymieniam.
Proszę pana, y,
Będzie, że będą rzetelne informacje według pani?
nie, nie.
Nie będzie, nie będzie prawdy.
Nie będzie prawdy, proszę pana, i ja tak, to jest moje osobiste zdanie. Nie będzie prawdy. Także to nie ma na co liczyć.
Dużo osób mówi, że bardzo dro...
Ale to jest po to, żeby ludzie nie wiedzieli, co się dzieje w kraju. A ludzie powinni wiedzieć, powinni sami podejmować decyzje ludzie, a nie żeby ktoś mamił ludzi i